Hejka naklejka, z tej strony siostra. Wyszło nierówno.
No i co z tego?
Dobra, nie było tego. Zaczynamy odcinka normalnie. Już odcinek jest. Gramy w Terrarię, Jaskinia Challenge. Jest ze mną Starkej.
Wiesz co, chyba nie zacząłem. Chyba nie nagrał mi się początek, ale trudno się mówi, jakoś to przeżyjemy.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, jakoś to przeżyjemy. Nie.
Dobra, jak słychać, jest ze mną Starkej, ja już zdrowa. I dzisiaj idziemy szukać mikstur.
Nie.
Brawo ja, mikstur! Idziemy szukać wysp.
Nie.
Więc ja już wykorzystuję...
Ta. Ona idzie latające wyspy. Ja tutaj powiem tylko, że trochę się po nas zmieniało. Ja, Gandalf Różowy, mam nowy kijak. Odkryliśmy władcę nubów, który sprzedaje derta i błoto.
Ej, on to mógł słyszeć.
Trochę się pobudowaliśmy. Ej tam.
Dobra.
Król nubów na pewno nie słyszał. No trochę pobudowaliśmy, nie dużo, ale coś jest.
Dobra, ja już zaczynam.
Mamy tu naszą dżunglę, początek grzybów. Super magazyn.
Dobra, już szukam, już szukam.
Pojemny, polecam. Wszystko da się tutaj zrobić. I też tu jest sprzęt dla pewnego kogoś, kto może dołączy. Wykonam kolejne zdanie, więc robimy opening pakieta, że tak nazwę. I znowu nic przydatnego.
Szkoda.
No niestety. Ale wracając do tematu, po prostu, no. Jak mówiłem, ogarnąłem trochę, co prawda mniej niż się spodziewałem, że ogarnę, bo szybciej siostra wyzdrowiała.
Lubię szukać wysp.
No ale mniejsza o to. Lecimy po prostu zwiedzać i odkrywać różne rzeczy.
A ja się załamię, jeśli na tym świecie nie będzie wysp.
Bo siostra, czemu nie jesteś w najlepszej drużynie wszechświata?
Już dołączam. Nie, przepraszam, przypadkowo!
Okej. A co przypadkowo?
No dołączyłam do żółtej.
Ja nawet nie zwróciłem uwagi. Dobra, więc dzisiejszy cel mój to, jak mówiłem, zwiedzać dużo i zbadać coś takiego, jakiegoś, co tam odnaleźliśmy raz podczas kopania do materiałów w sumie. Nie wiem co to, ale zapowiada się fajnie. Zresztą sami powinniście poznać, co to będzie, jak już tam dojdziemy. Powiem szczerze, muzyka niepowtarzalna. Super jest. Tylko gdzie to było?
Genialna, fakt.
A dobra, już widzę, gdzie to jest. Powiem szczerze, nie ruszaliśmy, nie przyglądaliśmy się za bardzo. Co to jest? Chciałem odkryć na odcinku. Tak więc oczywiście, jeśli chcecie zobaczyć perspektywy siostry, to zapraszam do niej, bo no jak ona się witała. Zresztą to chyba oczywiste, że u niej też jest odcinek. I nie, ewentualnie nasi kolejni goście specjalni nie będą u siebie jeszcze odcinków wyrzucać, także z jej perspektywy muszą wam wystarczyć. Dobra. Jak tam u siebie siostra? Znalazłaś coś fajnego?
Nie, właśnie nie ma żadnej... Jest pierwsza.
Fajnie. A ja właśnie odnalazłem to coś.
Ale bajorko. Bajorko.
A ja właśnie odnalazłem to coś. Muzyka tak samo wspaniała, jak ją zapamiętałem z ostatniej wizyty.
No i oczywiście, co musiałam znaleźć?
Po prostu.
Harpie.
Harpie.
Mhm.
Wiecie co, nie wiem, co mam powiedzieć o tym miejscu. Trochę niefortunnie się chyba wygenerowało, ale jakieś posągi, niektóre zrujnowane, inne jeszcze działające. Jakieś, nie wiem, co to jest. I jakiś piedestał z kryształem. Nie wiem, co mam zrobić, ale... Ja wziąłem ten kryształ tak po prostu.
Nic się nie stało?
Nic, ale niepokoi mnie to trochę. Przeklęty kryształ.
Opis.
Co?
Co jest?
Z tego i z kielicha można stworzyć kielich przynależności. Pokazuje twoją obecną przynależność.
Co to znaczy przynależność?
Coś tego typu, czy tam tendencji. Pokazuje ci, czy jesteś bohaterem, czy złoczyńcą. O Jezu. I jeszcze jakiś tam, można zrobić jakiś miecz z tego kryształu przeklętego.
Jak chcę kielich.
Lord Holder Cursed Blade. Czyli przechowywacz wiedzy, czy tam po prostu tradycji, przeklęte ostrze. Opowiada historię istot zniszczonych przez to ostrze. O Jezus. Nie wiem, co ja żem znalazł, ale co by to nie było, zapowiada się super.
Ja znalazłam.
No dobra, ty znalazłaś. Ale kryształ to jest akurat moje. Mhm.
Ale ja chcę kielich.
A, dobra. Siostra, wiesz co?
Co?
Ty rób dalej odcinka, ja robię chwilowe cięcie u siebie, bo muszę wytłumaczyć coś pewnemu specjalnemu gościowi. Także ja mam króciutkie cięcie, ty normalnie nagrywaj dalej.
Dobra. Więc tak.
Aha.
Ale ciebie słychać.
Tak, słychać wszystko, tylko po prostu, że ja mam cięcie na odcinku, znaczy, że mój odcinek będzie trochę krótszy.
Okej. On ma cięcie, my zwiedzamy. Udało nam się wykopać tunel do dżungli podziemnej, więc tam idziemy. Żeby...
Przecież to było w ramach odcinka chyba.
Proszę? Możliwe.
Przecież to było w ramach odcinka.
Czyli wykopaliśmy tunel, jednym słowem, i ja idę do dżungli. Może jakieś ładne materiały się znajdzie. I przydatne może też. Ja odkryłam pewien trik, żeby mnie stwory słuchały. No i jedziemy.
A w ogóle ten gość będzie rozmawiał, czy nie?
Ja nie wiem, ale dobra. Wróciłem już do swojego nagrania przy okazji.
Dobrze.
Umarłem. Nie wiem, co tam się działo. Ale coś chyba było, więc... Tak czy jak mamy jakiś przeklęty kryształ.
Mnie się niestety... Ja tam pójdę może.
O ciebie jak? Coś to pójdź. Możliwe, że okaże się, że będziesz też miała ten kryształ dla siebie. I teraz...
Obawiam się, że nie.
Ja się... Powiem szczerze, prawym przyciskiem na pedestał. Muszę zdobyć kielich. Nie wiem, jak go pozyskać, ale muszę mieć...
Robi się go ze szkła chyba.
Nie. Tak się robi kufel. Kielich nie wiem, jak zdobyć.
Kielich też chyba. Już szukam.
Nie. Nie ma żadnego sposobu na wytworzenie go. Tak więc nie wiem, co mam <laughs> powiedzieć na ten temat. Kryształ na razie odkładam i powiem wam szczerze, to jest ten moment.
Jaki?
No nie wierzę, nie ma... O, jest.
Co?
Pora zeżreć 10 kryształów życia. Nie będę już czekał, jest...
Ja też chcę.
To sobie weź ze składzika.
Dobra.
Ja jeszcze biorę, nie będę ich zżerał, dopóki nie znajdę jeszcze dwóch. Dla gościa, który ma nas odwiedzić.
Ale ja mam.
Jak już go znajdę...
Ja mam przecież.
Masz ileś ze sobą?
Nie ileś, ale mam w jednej ze skrzynek.
To poszukaj. Pamiętaj, każdy gracz może zeżreć maks 10, więc...
Ja mam chyba gdzieś 5-4.
Zrób po prostu tak, żeby... Dobra, no to odłóż je tam, bo 10 musi być dla naszego gościa. A póki co jest dobrze.
Jak się to nazywało?
Ja kryształy swoje już mam przy sobie, nie zżeram ich jeszcze, ale ty możesz zeżreć, jeśli chcesz. Tak więc no... Ja prowadzam tamto miejsce.
Teraz to mamy już szansę z armią kurczaków.
Tak. Jakbyśmy wcześniej nie mieli.
Nie mieliśmy, bo ciągle umieraliśmy. Am, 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 am.
No i dalej będziemy ciągle umierać, bo nic nie zmieniło. Dobra.
350 życia.
I więcej... To ty ile ich zżarłaś? 10 czy więcej?
Tak.
Czemu tylko 350? Powinno być 450.
Nie wiem. Zżarłam ich 10. Próbować dalej?
Znaczy, nie, dalej nie da rady. Maksymalnie 10 na gracza.
Spróbuję jedno zjeść. Nie da rady, faktycznie.
Więc
Ja mam 4.
jest coś pozmieniane.
Bardzo prawdopodobne.
O, tam... Nie wiem, co się tam pozmieniało, ale menu maksymalnego życia oznacza większe, trochę delikatnie wyzwanie.
Utrudnienie.
O Jezusie, te mrówki mnie ciągle atakują, ale nie mają żadnych szans z moją różdżką.
W ogóle mamy już imprezowiczkę, jak widać u mnie. Piękne jest.
Mamy dużo nypyców.
Tak.
Że co?
Co?
Nie. W tym miejscu jest jakiś efekt.
W jakim?
Czujesz się, jakby coś cię obserwowało.
Żeby się nie wpakował w tarapaty.
Jezus, nie, ja nie wiem. Może to jest sposób na zdobycie potęgi, która jest w stanie pokonać wszystko. Ja nie wiem, co o tym myśleć. Miejsce na pewno... O!
Jej!
No więc dołączył nasz kolejny gość.
Witamy! Przywitaj się! Przywitaj się!
Dobra, panie wędkownik, albo pani wędkownik. Najpierw pierwsze co, stwórz sobie coś takiego jak Ancient Core. To jest przedmiot... To jest pierwsze, a w razie czego nie ma tutaj polskich znaków. Pierwsze co, stwórz sobie Ancient Core. Gdy go stworzysz, nie możesz wychodzić na wyższe klocki niż ten, na którym teraz stoję, bo inaczej giniesz. I w tym momencie, gdy to zrobisz, jesteś oficjalnie częścią społeczności jaskiń.
Stop. Nie no.
Najwspanialszych i najbardziej bezużytecznych jaskiń ze wszystkich. No. Na powitanie jeszcze masz tutaj takie ubranko cieplutkie.
Od nas.
Parę tutaj akcesoriów, które możesz ubrać. Bardziej lepszą wędkę. No i zaraz dostaniesz jeszcze kryształy życia.
Ej, to dzisiaj próbujemy z czymś walczyć. Ja nie odpuszczę.
Mhm.
Słyszysz?
No próbujemy, próbujemy, spokojnie.
I teraz tak. Armia, wybierz pan, jak mówić, wędkownik czy Bob?
Miałaś nie spoilerować, kto to jest. Wędkownik.
Dobra, wędkownik. Panie wędkownik. Czekaj, dałeś mu 10?
Tak?
Bo ja dołożyłam jeszcze.
Dostał, co miał dostać.
Jedz, jedz. Spokojnie, wcinaj. Panie wędkownik, wybieraj o Eye of Cthulhu czy Armia Kurczaków?
Smacznego. Póki co jest dobry moment na oczko, więc...
Dobra, to Eye of Cthulhu. Masz wędkę.
To ja wezmę.
Rzuć wędką normalnie, jakbyś grał i łowił. Jakbyś łowił, rzuć wędką.
Nie tą, dostałeś platynową, wędkowniku jeden.
Czekaj, ja mu dam tą przynętę, jeśli mam.
Dobra, i pamiętaj, jak wychodzimy z jaskiń, musisz ściągnąć ten Ancient Core. Inaczej będziesz ginął. A teraz idziemy na piękne kaktusowe arenki,
Poczekajcie. Wiedziałam, że one są na oczko.
więc musisz ściągać. Ale dobra.
Czekaj, szukam, czy mam dla niego ten, ale nie znalazłam.
Szukaj, szukaj. W razie czego ja mam wzywajkę oczka.
Nie znalazłam.
Choć mam połowę nocy, więc nie wiem, czy się wyrobimy.
Nie szkodzi.
A oczywiście, żeby nie było, wędkowniku taki malutki podarunek,
Czekaj, bo ja jeszcze muszę się wyhealować.
żebyś miał cokolwiek, rozumiesz? Nie czuj się poszkodowany, no jednak graliśmy. Później dostaniesz jeszcze parę innych rzeczy, ale na razie niech ci to wystarczy.
Panie wędkownik, zeżryj serca.
Będzie ci łatwiej.
Zjadł przecież.
Zjadł? Dobrze. I dołącz do różowej drużyny.
Tak, patrz na arenkę. Oczywiście tak, najlepsza drużyna wszechświata. I zaczynamy bitwę, którą przegramy. Pamiętaj, że jak trafisz w oko, nie musisz go atakować, tylko musisz utrzymać spławik na nim.
Oddaj.
Pamiętaj o tym.
To jest ważne, jeśli chodzi o oczko. Czemu ja nie wzięłam swojej starej wędki? Wędkownik rzuć drewnianą. Daj drewnianą.
My to przegramy. Ja wam to gwarantuję, my to przegramy.
Daj. Daj.
Nie wierzę, mana mnie się skończyła.
Jak? To jest niemożliwe.
Bo nie trafiam w oko. Ja muszę trafiać atakami, żeby odzyskiwać manę.
Już... Czekaj, wybiorę, żeby to był ich cel.
Wybieraj, spokojnie.
Już wybrałam.
Ach. Czyli jest dla mnie wyzwanie jednak.
Oczko na cel.
Myślałem, że bezproblemowo pokonam każdego, a tutaj proszę. Muszę celować.
Wow, ładnie nam idzie.
Różdżka z thorium byłaby chyba lepsza, wiecie co no. Ale nie, ja nie wracam do takich nubskich taktyk jak różdżka, która zawsze zadziała. Nie, ja siedzę z tym. Pamiętaj, masz podwójny skok, jeśli ubierzesz tą chmurę w butelce.
Ja jestem na szlajmie. I widzisz, nie wysadziłam go w kosmos.
Tylko nie leć w kosmos.
Nie wysadziłam! Jeszcze.
Czyżby to miało być to? Czyżbyśmy potrzebowali zawodowego wędkarza, rybaka? Czy inaczej mówiąc, lenia śmierdzącego, który woli rzucać wędką niż przydać się w bitwie? O, mam drewnianą wędkę.
Oddaj! Daj mnie, daj mnie, ja nie mam czym walczyć.
Nie, nie. Nie, nie. Nie podczas walki z oczkiem. To może zagwarantować o naszej śmierci.
Co?
To, że będę rzucał wędkę zamiast trafiać w oczko moim zatrutymi pociskami.
Jak się wkurzyło.
Mam bardzo mało czasu już.
No. Odleci zaraz.
A ono ma mało życia.
Ała. Ja też mam mało życia, więc wypiłam już miksturę.
Oj. No okej, okej. Chyba wszyscy jesteśmy już po miksturze.
Przeżyj.
Jezus.
O tyle cię prosimy.
Mogę spróbować, ale to nie jest łatwe, kiedy jeden oponent taki jest to oczko, które wiecznie szarżuje, a magię bez...
Żyję.
Oj. Blisko było.
Prawie. No.
Blisko było.
Ej, próbujemy jeszcze raz. Do dwóch razy.
Nie zdążymy w tą noc.
Ale w następną. I próbujemy z armią?
Dobra.
Próbujemy z armią, bo mamy dużo papierków.
Mam nadzieję tylko, że... Możemy spróbować, jeśli wędkownik się zgodzi. To mam nadzieję, że...
Wędkownik, chcesz armię kurczaków? Napisz. Albo powiedz, jeśli chcesz zaprezentować swój głos. A ja idę jeszcze raz szukać wysp.
No tam nie wiem, co mam o tym myśleć. Jest ekipa, a my dalej nie umiemy.
Ale prawie nie wyłowisz nic. Chcesz armię kurczaków? Jeśli tak, zarzuć wędkę.
O. Przyznać się, kto zgubił swój rdzeń znowu starożytny ten od Jaskinia Challenge.
Ja.
Wiem, mam go bardziej pilnować.
Nie dostaniesz następnego, jak ten zgubisz. Pamiętaj o tym.
Wiem. Przelotny. Ja idę szukać wysp jeszcze. Lecę! Może z drugiej strony mi się poszczęści.
Tak więc, no cóż. Chcesz wędkowniku, to się zaznają z naszą wioską. Możesz też trochę poszukać sobie miejsca jakiegoś podbudowę.
Mam coś.
Rozkopać je, zarezerwować czy coś.
Mam jakąś. Ale drugi staw.
To zwiedzaj spokojnie.
Drugi staw.
Mhm. Więc spokojnie, funkcjonuj sobie, jak coś chcesz, to pisz. Często rzucasz wędką, muszę przyznać. Chociaż rola zobowiązuje, <laughs> więc no. Ja za to często ubijam króliki, nie wiem czemu.
Takie twoje przyzwyczajenie.
Możliwe. A jak tak na razie, panie Wędka, i tak się będę nazywał. W skali od 1 do 10, jak bardzo ci się nie podoba nasz styl architektoniczny?
O, Willy Boiler.
To nie piniaty. A poza tym gdzie on jest?
Nie wiem.
No, a czego innego mógł się spodziewać niż 1 na 10?
Drzewo? W drzewie jest?
Nie. Nie, jest na górze. Czego ja szukam? Może ktoś mi przypomni, czego ja szukam? Bo po coś przylazłem tu chyba.
Ja szukam wysp.
Chciałem coś wykrafcić chyba. A, okej. Dobra, nie wiem. Nie wiem, czego chciałem, wybaczcie. Późna godzina robi swoje. Ale muszę odwiedzić Williego budowniczego, jak to określiła siostra.
Co? Grałam w piniaty.
Możliwe, że będzie sprzedawał kielicha. Bo z tego co pamiętam, kielich właśnie był robiony, znaczy kupowany, nie robiony. Jeśli go sprzedaję, to może uda mi się stworzyć to coś, co pokazuje moją przynależność, moją moralność, jak to tam nazwać.
Ale ja też chcę.
W sumie nie wiem. Nie. Ma maszynę do cementu, pudełko amunicji, pistolet na wodę, skórę tygrysa i jakieś talerze.
Gdybyśmy grali w Enter the Gungeon, to by było twoje marzenie ten pistolecik na wodę.
Nieprawda. Nie udowodnisz tego.
Jeśli grasz kultystą, to jest to twoje marzenie.
No tak, ale tam wtedy mi się wzmacnia podstawowo.
A tak.
Dobra. To ja wracam teraz do jaskini, nie chcę wykorzystywać czasu. I wiem, że niektórzy mogliby mówić, że to niezgodne z regułami, że tak uciekł.
Mam chałupę. Mam.
To brawo. To okradaj ją. Jak już okradniesz skrzynkę, to rozbij przy okazji całą chałupę, no i wiesz.
Ja tam łóżko postawię.
Wykorzystaj to.
Żebym mogła się...
Proszę, nie.
Czemu?
Chociaż dobra, chcesz to rób.
Chyba ktoś nam zwiedza. A, właśnie, jeszcze jedna rzecz.
Dobra.
Jeśli pójdziesz za bardzo w tamtą stronę, możesz natknąć się na jakieś dziwne laboratorium wielkie.
Mam bajonik.
Nie radzę się do niego zbliżać.
Gwiezdny młyn mamy. I piguła.
O, mam pielęgniarkę.
Mamy młyn.
Jeśli chcesz najbezpieczniej sobie pożyć, to możesz pójść ze mną. Może coś tam osiągniemy.
Mamy gwiezdny młyn. Ja zbieram te avian caritlage jakoś tak, bo z tego się robi rzeczy dla przywoływacza.
Super. Zbieraj, zbieraj. Nie tylko.
Ale między innymi.
Rzucę też ma bardzo fajną zbrojkę.
Też?
Tak. A ja dalej nie wiem, czy zostanę Gandalfem różowym, może psaczem jednak.
Błagam, żeby łóżko się przytworzyło przy stole warsztatowym.
Dobra, właśnie coś tam jeszcze pamiętam. No serio, nie, no, bez przesady.
Nie, dobra, jest harpia.
Przypomniałem sobie o jednej bardzo fajnej broni dla rzucacza. Chciałem ją sobie zrobić, ewentualnie, ale dopiero po pokonaniu oczka ona jest dostępna.
Co za pech.
Bo potrzebny jest Arcane Armor Fabricator, który dostaje się od kowala.
Prehard mode space token.
Zbieraj, może się przydadzą.
A piórka?
Piórka jak najbardziej, to jest jedna z przydatniejszych rzeczy w całej Terrarii.
Tylko tej wstrętnej piranie. Piranie, brawo ja! Harpie nie przylatują.
Halo, wędkownik, chodź, pokażę ci coś fajnego.
Ja zrobię tutaj drogę na tą wyspę, żebyśmy mieli do niej dostęp. Dobra?
Chcesz to rób. Przy użyciu R zsiadasz z wagonika, więc chodź tu. Bo ja cię zaprowadzam teraz do tego tajemniczego miejsca, w którym znalazłem przeklęty kryształ. W sumie bardzo dobre miejsce.
Stwory moje.
Wracać gdzieś, gdzie był jakiś przeklęty kryształ. No, polecam.
No.
Polecam każdemu, kto myśli, żeby wrócić w takie miejsce. Tak, jak najbardziej dobry pomysł. Wcale nie ciąży na tym jakaś klątwa czy coś.
To pewnie wina tego, że ukradłeś ten kryształ. Ja to wiem.
Nie, na mnie nie ciąży. Tylko na tym miejscu wcale nie ma żadnej klątwy.
W ogóle ile tego potrzebuję, tych awian czegoś tam na swoją laskę?
Nie wiem.
To ja już patrzę.
Ale i tak jej nie zrobi, bo nie masz Arcane Armor Fabricator.
Jak?
To jest to miejsce. Arcane Armor Fabricator nie masz.
A jak to się robi?
Nie wiem. To jest to miejsce, wędkowniku.
Arcane.
Jest od kowala. Jest tu jeszcze jakieś pradawne drewno, które w sumie nie wiem, do czego służy, ale je ukradnę. Tak czy siak. Nie wiem po co, ale co zrobię.
No ja mam już chyba na to prawie składniki, poza piórkami.
Prawda, patrząc na charakter tego miejsca, nie chciałbym go kraść, więc może zobaczę najpierw, co się z niego krafci całe. Ono służy za normalne drewno.
Serio?
W końcu więcej tych harfi. Harpi, <laughs> harpi.
A.
Serio, te odcinki są bardzo na luzie.
Odkryłem chyba jeszcze słabszą zbroję
Ja wyobraź sobie, że już zapomniałam.
dla rybaka.
Słabszą?
Tak.
Aha. Dużo tych słabszych.
I powiem szczerze, delikatnie się, żem wziął i zawiódł się. To starożytne drewno nie wiem, do czego służy. Nie ma żadnego zastosowania specjalnego chyba.
Dobra, mam już na swoją zbrojkę. Teraz jak zdobyć kowala?
Nie wiem. Może, tak jak mówiłem, dopiero po oczku przychodzi. I chyba muszę przyciszyć trochę muzykę z Terrarii, jak tak myślę. Tak. Musiałem.
Okej. W ogóle zbieram te pióra i... Wiadomo, te pióra i jak to się nazywa? Co to? Jakiś dziwny latający ptak.
No tak.
Zielony jakiś, zgniły.
Są takie ptaki. Już ci pomagam. Ale spokojnie, ty teren już mamy zbadane.
Komu?
Jeśli chcesz znaleźć coś nieodkrytego, to musisz naprawdę... Może nie daleko, ale głęboko. Albo nie głęboko, ale daleko. No, w sumie tak jak tak... Nie, dobra, wiecie, tak jak patrzę, to jednak rozległe mam już odkryte te wszystkie.
Wiesz co, ja chyba muszę kończyć odcinek, ale chyba nagramy drugi.
Nie gwarantuję tego.
Dobra.
I czemu musisz kończyć?
Nie wiem, jest 21. I już to pół godziny minęło.
Nie no, u mnie dopiero 20 parę minut. Nie sądzę, że masz tak długo. Ale chcesz, to kończę odcinka.
Ja zrobię dwa.
W takim wypadku też będę musiał mieć krótszy i będę musiał teraz zakończyć.
Dobra. No to ja się z wami żegnam. Dziękuję, jeśli to obejrzeliście. I po prostu, jeśli wam się podobało, możecie o tym powiedzieć. I co by tu więcej przedłużać. Ja kończę. Widzimy się w następnym odcinku.
Cześć!
To to.
Dobra, to ja też włączam już nagranie.
Cześć!